Czy to już jest ten moment? Kochani, czy to już jest ten moment? Czy to już jest ta chwila, żeby użyć tego mamuta? Wydaje mi się, że tak. Dobra, tak będzie ok. Jak gracie KW2, hity masz. No, hity i haeki. Jak gracie sobie KW2 ziomeczki, <laughs> jak gracie sobie tym przepotężnym czołgiem, to pamiętajcie, żeby używać apeków. Wykrzyknik dupa, możecie wchodzić do losowania. Pamiętam dokładnie ten motyw z KW2. Słuchajcie, grałem IS czwórką. Wyjechały mi 3 KW4 w Plutonie, przepraszam, KW2 w Plutonie. I dwie wysadziły mi bombę za 400. Dwie wysadziły mi bombę za 400 w mojego IS-4. Gdzieś tam po boku z tych hajków mnie biły. Jakie to było durne. Czołg szóstego poziomu bił moją IS-4 za 450. Na Kareli, pamiętam, gdzieś tam na rogu grałem. Na side scrapa czy coś. A chłopy, pyk, pyk, bum, bum. Minus 1000, dzięki, trzymaj się. <laughs> Na blisko oczywiście. Więc te niższe tiery są lub mogą być momentami dla mnie taką ciekawostką. Siema ziomek, jak się grało? Co to jest? Te czołgi skaczą tutaj. Junior. Ale tam zbierzesz, jak pikniesz drugi raz, nie? Ta, zrób side scrapa, proszę cię, zrób to. Zrób to, proszę cię, proszę cię. Scam. To był, no, ten gość mi ciągle wjeżdża w traka, no. No przestań mi wjeżdżać w traka, no przestań, żeż. Ustaw się bokiem normalnie jak człowiek, a nie wjeżdżasz mi w traki. Tak jest. Świetnie. O, odbił. Dobra, no to z hajków go tyramy. Dobra, nie możemy przebić, nie ma problemu. To hajeczki. To co, z hajka go, co? Wydaje mi się, że jak trzeba, to trzeba. Tylko ten gość też jest wychylony strasznie. Myślicie, że on pikuje, czy nie? Jak mam stuna, to się nie chcę wychylać. Jak mam stuna, to się bardzo nie chcę wychylać. Tylko kiedy ja nie będę miał stuna, nie? W tej grze. Dobra. Dawaj tutaj tyłek. Dawaj. No dawaj. Dawaj, bo mi te arty zaraz tutaj rozwalą. Ziomeczku. Nie mamy czasu. Robisz pika, czy nie robisz? <laughs> Widzieliście tego... <laughs> Widzieliście tego Type'a 64? Nie mogę z tym gościem tu grać. Przysięgam. Ciężko z tym panem się cokolwiek tutaj robi.
Wiemy, że druga strona nam wygrywa. Tutaj no nie mogę się wychylić pod to wszystko, bo mnie rozerwie. To zróbmy to w inny sposób. Te ziomeczki chyba nie wiedzą, że jak będą stały i będą się dawało obijać artą, to nic dobrego z tego nie będzie. O, dzień dobry. Siemanko, co tam u ciebie? Fajnie się grało w gierkę komputerową? To cześć, to się trzymaj. A ja muszę grzać wroty, ej. Myślicie, żeby podjechać? No nie mogę, bo Juno jest wysoko. Hajajaj. Dziwna gra. Dziwna gra. Nie no, nie jedziemy, bo oni tak i tak już tutaj są ściśnięci. No ja muszę to jakoś zrobić, te uszkodzenia, no. Ej, ale... W końcu. W końcu udało nam się coś wyszarpać. Kawo dwójek nikomu nie muszę przedstawiać. Handlujesz złotem? Tak, handluję złotem. No, Christopher wie, że popełnił błąd, więc stara się tutaj przyznać do tego, że popełnił błąd i będziemy próbowali pracować nad jego zachowaniem. A może się mylę? Może Wierhard też już próbuje? Ciężko powiedzieć. Bomba! A to jest jakiś klacz! Ej, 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 halo, halo! No dobra. Co robimy? Gram Keca i legendarnymi czołgami w WOT. KW2 chyba zasługuje na status legendy, co? Oho. Dobra. Fajnie. On mi dał z tego tubiańskiego działa, o którym wam mówiłem. Żebyście tym nie grali. No i proszę. <laughs> Too slow, too slow, boy. Za wolno, za wolno, chłopaku. Musisz się bardziej postarać. Jeszcze trzeba poćwiczyć tym judo, nie? Jeszcze musisz poćwiczyć. Close bitewka gramy? Ta, +1. Słuchajcie, zrobiliśmy pierwszą grę KW dwójką. Posialiśmy trochę terror, pomimo że była strasznie męcząca na samym początku. Nie można tutaj zrobić się wjeżdża i zrobić dominacji z tuby. Dobra, jedziemy, wciskamy W. No co może pójść nie tak? Absolutnie nie mogliśmy grać C1 tym czołgiem z przyczyn oczywistych. Dobra, strzelimy sobie, no co mamy nie strzelić? Za 400, bo za 400, ale zawsze coś. Dzięki, fajnie, że jesteś tą artą M44. Jeszcze tylko lewcha brakuje, a czekaj, nie ma. Ludzie powinni na tym czołgu spamować bardziej APK-ami niż tymi HEK-ami. Tak mi się wydaje w dzisiejszych czasach, po tych nerfach, po tych zmianach, to te apeczki są dużo lepsze do grania. Kuriozalnie to wygląda, jak masz taki wielki czołg, bo ona rozmiarowo się nie zmieniła, nie?
Ona rozmiarowo się nie zmieniła, a prowadziła do Batchata, <laughs> więc to jest mega głupie. No ale w końcu ktoś w Wargamingu to ogarnął, że to jednak chyba nie ma sensu większego. I trzeba dokonać pewnych zmian. On KD czy nie, ziomek? Weź powiedz. A dasz strzelić czy nie? Dobra, nice. O, co to jest? Co mnie farmi? Ej, zostaw! Ej, zostaw, on mi cały HP Nie. Dobra, trzeba jechać do przodu. Nie można do tyłu, trzeba do przodu. Mi się wydaje, że on gdzieś z tyłu nawet mi farmi, nie wiem. Jak to wszystko znika na tych tierach, ty. Oho, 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 o, tak, tak. O nie, no za 400 tylko? Dobra, to ze strzelę. Jeszcze z uszkodzonym magazynem, no bomba dla mnie. Odbijmy sobie może w lewo, co? Czy nie? Bo te 150 i tak, i tak już nie ma sensu jechać. No to wciskamy W. Co się będzie działo, to się będzie działo. O, tego gościa mi chodziło, ale go, kurde, no. Podjechał od tej zewnętrznej, stąd arta za 300. Łatwo. No chyba się wywalisz w ten sposób grając, wiesz? Okej. Okay. Chłop jak zniknął ty w 2 sekundy. Gdzie jest ten ziomek na Giro? Halo? Halo, proszę pana. Proszę pana snajpera, bo ja tutaj jadę z pesteczką. Jadę z potężną pesteczką na KW1, KW2, KW, KW2, KW2, 2 KW. Nie wiem, to wszystkie czołgi trolla mają, ty, to się idzie pomylić. Dobra. Łapiemy tego gościa. Nie łapiemy tego gościa. Unluko. O, w jakimś dole siedzi. Dobra, no. Unluko. A KW2, nic się z tym czołgiem nie zmieniło. Jedziesz i one-shotujesz ludzi na szóstych tierach. Takie to życie. Prosty czołg. Jedziesz, klikasz, namierzasz, trafiasz, ktoś ginie, no. <laughs> Proste jak konstrukcja cepa. Wydaje mi się, że ze względu na swoją przeszłość też zasługuje na taką wspominajkę. Bo dużo kiedyś tego naprawdę na randomie jeździło. Prawdziwi gracze pamiętają Golda CD Action? No pewnie, że tak. No pewnie, że tak. Był gold, kody były, nie? Kody były na Golda CD Action, na pewno. Jesusemką już nie zagramy niestety.